W dzisiejszym przeglądzie wystartowała rejestracja na szczepienia osiemdziesiąt plus, G Z K informuje, uczniowie klas jeden trzy wrócili do szkół, gmina Osielsko w obiektywie mieszkańców, świetlica w Maksymilianowie zaprasza na koncert, w najbliższym tygodniu cieplej. Zapraszamy. Od piętnastego stycznia ruszyła rejestracja seniorów osiemdziesiąt plus. Od dwudziestego drugiego stycznia mogą rejestrować się seniorzy siedemdziesiąt plus. Szczepienia ruszają od dwudziestego piątego stycznia. Do tej pory zarejestrowało się w naszym punkcie szczepień stu pięćdziesięciu seniorów osiemdziesiąt plus. To stanowi pięćdziesiąt procent kwalifikowanych seniorów z naszej gminy. Przypominamy, że zarejestrować się można na trzy sposoby. Pierwszy sposób to infolinia dziewięć osiem dziewięć. Drugi sposób to internetowe konto pacjenta pacjent kropka gov kropka p l. Trzeci sposób to punkt szczepień, Ośrodek Zdrowia w Maksymilianowie, telefon pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem osiemnaście siedemset dziewięćdziesiąt dwa lub sześćset jeden czterysta siedemdziesiąt jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W akcję informacyjną o szczepieniach zaangażowany jest Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Gminna Przychodnia w Osielsku, Gminny Ośrodek Kultury w Osielsku. Te jednostki kontaktują się bezpośrednio z seniorami z naszej gminy. Urząd Gminy Osielsko koordynuje te działania i kontynuuje ogólnopolską akcję informacyjną hashtag Szczepimy się. Informujemy mieszkańców poprzez stronę osielsko kropka p l, Facebooka Gminy Osielsko, YouTube Gminy Osielsko, Instagram Gminy Osielsko, aplikację Blisko. Zbudowaliśmy stronę z informacjami o szczepieniach. Na gminnych tablicach informacyjnych pojawiły się plakaty informacyjne. Dziękujemy mieszkańcom, naszym przedsiębiorcom, właścicielom sklepów, którzy pozwolili naszym wolontariuszom rozwiesić u siebie takie informacyjne plakaty. Jeżeli jeszcze ktoś z mieszkańców chciałby umieścić taki plakat, prosimy o kontakt. Promocja małpa osielsko kropka p l lub pięćset trzydzieści trzy czterysta dwanaście dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Pod filmem podajemy linki do naszej strony o szczepieniach, z której dowiecie się, jak założyć internetowe konto pacjenta, jak założyć profil zaufany, komu przysługuje i jak zamówić transport na szczepienia, gdzie, kiedy, jak będą przebiegać szczepienia w gminie Osielsko, numer na rejestrację do punktu szczepień w Maksymilianowie. Gminny Zakład Komunalny w Żołędowie informuje. W przypadku wystąpienia uszkodzenia wodomierza na skutek oddziaływania niskich temperatur należy zgłosić ten fakt pod numer pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć dwanaście lub pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć zero sześć celem umówienia terminu jego wymiany. Wodomierz główny jest własnością G Z K i wymiana jest odpłatna zgodnie z cennikiem. W przypadku, kiedy nastąpi niekontrolowany wyciek wody od sieci do wodomierza, należy bezzwłocznie skontaktować się z G Z K Żołędowo pod numer pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć zero sześć lub pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć dziesięć. Więcej na g z k myślnik zolendowo kropka p l. Dzisiaj uczniowie klas jeden trzy wrócili do szkół. Miło nam poinformować, że w gminie Osielsko każda z czterech szkół była na ten dzień przygotowana zgodnie z wytycznymi ministerstwa i proces ten przebiegł zgodnie z planem. Przypominamy mieszkańcom o trwającej akcji Gmina Osielsko w moim aparacie. Wysyłajcie swoje zdjęcia na promocja małpa osielsko kropka p l. W tytule wpiszcie Gmina Osielsko w moim aparacie. Imię i nazwisko, a w treści maila zamieśćcie w swoim opisie akceptuję zapisy regulaminu. Autorzy nadesłanych do tej pory zdjęć otrzymają kalendarze na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w których wykorzystaliśmy ich fotografie do promocji naszej gminy. Są nimi Jan Paczkowski, Agnieszka Starybrat, Sandra Witkiewicz, Karina Jankowska, Grzegorz Jaroszewicz, pan Robert. dziesięć na dziesięć, czyli dziesięć imprez kulturalnych na dziesięciolecie świetlicy w Maksymilianowie.
Witam serdecznie, z tej strony Daniel Kossakowski ze Świetlicy w Maksymilianowie. W tym roku Świetlica obchodzi dziesięciolecie swojej działalności. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa akcję dziesięć na dziesięć, czyli dziesięć wydarzeń kulturalnych na dziesięciolecie Świetlicy. Naszą akcję rozpoczniemy koncertem karnawałowym, który odbędzie się dwudziestego czwartego stycznia o godzinie osiemnastej piętnaście na kanale YouTube Gminnego Ośrodka Kultury w Osielsku. Serdecznie zapraszamy.
W najbliższym tygodniu mrozy znacząco odpuszczą. Temperatura od jutra będzie się wahać od jednego do czterech stopni Celsjusza. Przewidywane opady śniegu miejscowo z deszczem. Zachowajcie szczególną ostrożność, jeżdżąc samochodem i wybierając się na spacery.